Patrzcie na mój skład, kurwa. Skąd ci, kurwa, ludzie się wzięli normalnie? Przecież oni, kurwa, nie umieją grać w piłę. To jest moja ekipa. No to jest jak zlepek, kurwa, no nie wiem, przypadkowych chłopów, człowieku, jakbym zebrał z osiedla. Ty, byku, chcesz grać na pomocy? Bramkarza szukam, chodź, chodź, no tu, zagramy se razem. To taką mam ekipę teraz, to jest taki poziom, kurwa, prezentuje ta ekipa. Nie, nie, nie daj mu! Dobrze, bramkarz bohaterem meczu, robię mu lachę mu w szatni, wszyscy. Wchodzi w środek, no mam nadzieję, że to będzie podanie. Wow! That's right, boys! That's right, boys! Tak jest! Tak jest! Yeah! Fuck yeah! Fuck yeah! Woo! Tak, tak, no ruchamy sędziego, tak. Chujem okręconym, kurwa, drutem kolczastym oćwiekowanym. Frajera zajebanego, bo nie umie sędziować! Trzymuje się strzał! Gol! Tak jest! Dobrze, schodź do środka, masz go, mocna! Ja! Kurwa, prawie! Zapisz go, że on jest do wyjebania z klubu. Tak, tak, zapisz go, do wyjebania z klubu jest. Jakby teraz stracił bramkę, jesteście rozjebani wszyscy. Jesteście rozjebani wszyscy, kurwa jebana, bramkarzu zajebany! Nie wziąłem gumek, ale tak go ruchamy, żeby nam trzy pękły już. Elo.